Witajcie w nowym roku, witajcie w nowym poszukiwaczu pięćdziesiątym. Zaczynajmy. Wymagania do Wiedźmina trzy to filmik, który będzie ciężko przebić w tym roku, mimo że jest dopiero styczeń.
Воно собі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку. А я що робить? А що, мені їй дивитися, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад.
Sam dawno nie płakałem, ale wiem, że u was było odwrotnie i wielu przeżywało moją nieobecność.
Блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад.
O, dziękuję. Nie wiem, co takiego dziwnego jest w minimalnych wymaganiach do Wiedźmina trzy. I siódemka, sześć giga ramu. Nie wiem, o co chodzi, tak w to nie gram. Mój ulubiony moment płaczu, gdy coś tłumaczysz, a brzmisz, jakby ktoś ci ściskał jaja.
Дуже шоколад.
W oryginale chodziło o czekoladkę, którą zjeść mogła jego mama, a ten grubasek nie.
Дуже хочу шоколад.
O, dobrze ci tak. Studniówka to niezapomniana impreza, to pierwsza impreza i chyba ostatnia, kiedy ty jesteś pełnoletni i nie ma alkoholu. Chociaż spokojnie, oficjalnie nie ma. Na tej zamiast alkoholu zabrakło prądu i co wtedy? Wjeżdżasz Passatem i z niego puszczasz muzykę. Genialne! Większość z was w takim momencie by się załamała. Możliwe, że cała kasa poszła na alkohol, w końcu to studniówka, w końcu się bawimy. Ale zobaczcie, jak tam romantycznie. Świece, ciemne miejsca, gdzie możesz ten alkohol wypić, a później wracasz na parkiet. Widać, na kim się wzorowano. Tu też ciemno jak w dupie, muzyka podobna. No dobra, stroje trochę inne, a muzyka mogła być puszczana z malucha. Tak czy inaczej, maturzyści, gratulujemy kreatywności, a teraz do nauki. Na koniec zobaczmy, że psy kochają na różne sposoby.
I made it.
Śnieg, deska, upadki. Spokojnie, pies ci pomoże. Spokojnie, uratuję cię. Ja cię uratuję. Myślisz, że to było raz?
Skądże, proszę pana?
Rodzice, dziadkowie w takiej chwili powiedzą, jak się pięknie bawią. Doskonale pamiętam, jak się bawił ze mną owczarek sąsiada. A co w takiej chwili robi starszy brat? Nagrywa, śmieje się, po prostu pomaga. Niech to będzie pierwsza sekstaśma młodszego brata i niech trafi na YouTube'a. Na dziś to tyle i przypominam wam, że wracam do swojego starego rytmu. Widzimy się w poniedziałki, czwartki, czwartki i poniedziałki, bo odzyskałem, kupiłem nową kamerę i też dzięki wielkie za tysiąc lajków na Instagramie, dwa i pół tysiąca na Facebooku. Zapraszam was tam, bo widzimy się na Facebooku codziennie. No i zapraszam was też na moją grupę, gdzie przez te trzy tygodnie i tak się kontaktowaliśmy. A teraz dzięki za komentarze, subskrypcje, lajki i bloopers. Witajcie w nowym roku! Zaczynajmy. Ale naśmieciłem, ja pierdzielę. Wyglądam jak debil.